W czwartek dwunastego marca przed pomnikiem Walki i Zwycięstwa odbyła się uroczystość upamiętniająca siedemdziesiątą drugą rocznicę mordu katyńskiego. Obecni byli przedstawiciele władz miasta, powiatu i gminy, instytucji gostynińskich, kombatanci, poczty sztandarowe.
Baczność! Poczty sztandarowe prowadzić. Pocznij. Do hymnu.
Szanowni Państwo, drodzy kombatanci, czcigodni księża, mieszkańcy Gostynina. Zebrała nas tutaj pamięć o polskich oficerach zamordowanych w bestialski sposób siedemdziesiąt dwa lata temu w Katyniu. W naszym mieście kultywowanie pamięci ofiar katyńskich rozpoczęliśmy od wzięcia udziału w programie Katyń ocalić od zapomnienia, w którym honorowy patronat objął wówczas prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński. Polscy oficerowie, urzędnicy, policjanci, funkcjonariusze Straży Granicznej i Służby Więziennej zostali zgładzeni bez procesów i wyroków. Zostali zamordowani z pogwałceniem wszelkich praw cywilizowanego świata. Historia zatoczyła straszne koło, gdy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w sobotni poranek usłyszeliśmy tragiczną wiadomość o katastrofie samolotu prezydenckiego. W tym samym miejscu siedemdziesiąt lat później zginęła elita polskiego narodu. Wszystkich ogarnęło uczucie ogromnego zaskoczenia, niedowierzania i smutku. Cała ta sytuacja do dziś jest realną próbą prawdy. Dla nas, Polaków, nadszedł czas wielkiego egzaminu z moralności, odpowiedzialności i solidarności.
Proszę delegacji o składanie kwiatów i wiązanek.
Delegacja koła numer jeden Związku Kombatantów R P w Gostyninie na czele z panem Józefem Brzezińskim, Kazimierzem Szarłatem i Karolem Jabłońskim. Delegacja koła numer dwa Związku Kombatantów R P w Gostyninie na czele z prezesem koła panem Ireneuszem Zającem.
Delegacja Koła Światowego Związku Żołnierzy A K na czele z panem Ryszardem Rzepnikowskim. Burmistrz miasta Gostynina pan Włodzimierz Śniecikowski w asyście przewodniczącej Rady Miejskiej pani Jolanty Syski-Szymczak oraz zastępcy burmistrza pani Jadwigi Kaczor. Delegacja władz samorządowych powiatu na czele z panem wicestarostą Andrzejem Kijowskim. Wójt gminy Gostynin pan Edmund Zieliński w asyście pracowników Urzędu, Urzędu Gminy. Delegacja Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie na czele z panem Krzysztofem Krasilewiczem i Zbigniewem Bartosiakiem. Gostynińska Spółdzielnia Mieszkaniowa z panem prezesem Mirosławem Bronowskim. Delegacja Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Gostyninie na czele z panem prezesem Stanisławem Górnym. Delegacja Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki. Delegacja Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie.
Oddając cześć ofiarom, które zginęły poprzez reżim sowiecki, które zginęły również dwa lata temu w katastrofie smoleńskiej, prośmy dobrego Boga, aby przyjął ich do niebieskich bram. Módlmy się również za tych, którzy stracili swoich najbliższych w tych katastrofach, jak również podczas reżimu stalinowskiego. Prośmy o przebaczenie, prośmy również o miłosierdzie, prośmy również o to, aby historia nigdy nie zataczała tak krwawego kręgu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego będziemy modlili się dziesiątkiem różańca, tajemnicą chwalebną zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo.